Witam was bardzo serdecznie z tej strony CTRSV i dzisiaj zagramy sobie dwa meczyki w sezonach FC Porto. I też dobrze mi się tym klubem gra, chociaż nie jest jakiś powalający. To jest moje ustawienie. Gramy dziś w sezonach, gdyż FUT powoli mi się nudzi. Tak, więc wyszukujemy pierwszego przeciwnika. Znaleziono. Okej. Fernando i gol. Więc tak, zaczynamy. I naszym przeciwnikiem będzie Arsenal. No, wyrównany będzie na pewno. Oj, chociaż tutaj widzę, że dziwne ustawienie. Mertesacker, Giroud. João Moutinho z daleka, lecz ponad bramką. Szczęsny tylko prowadził piłkę wzrokiem, jak to się mówi. Giroud, chyba dobrze mówię. Oj, oj, oj i obok bramki, proszę państwa. Blisko. Kelvin po skrzydle. Oj, Ronaldo chop. Znowu Ronaldo chop. Kelvin. Co to było? Chodź tutaj, Gonzalez. I tak, bramka! Danilo. <laughs> Lol. Bramka fartowna. Nawet nie widziałem, że mi strzelam. W ogóle co tam Danilo robił? Jackson Martinez. Jackson Martinez, podanie do Gonzaleza, lecz przejęte. Tutaj Santi Cazorla urwał się obrońcą. Oj, coś nas zlagowało. Nie. Ajajaj. 1-1. Giroud. 22 minuta. Ładna bramka. Aleksandra do Martin... Gonzalez do Martinez. Zależy tutaj Martinez zbyt bardzo chyba zaszalał. Choć bliscy przejęcia jesteśmy, lecz Szczęsny broni. A zgania go jakimś cudem Giggs. Dośrodkowanie i Szczęsny broni. Boże, co za obrona.
João Moutinho dośrodkowuje i Gonzales był bliski szczęścia, choć tutaj wolej, lecz jednak Szczęsny broni. I kontra. Piłka do Danilo. Przepraszam, do Kelvina. Kelvin sam na sam. Nieczysto zatrzymywany i gol! Gol Kelvin, 43 minuta. Strzale finezyjnym blisko słupka. I wychodzimy na prowadzenie 2-3, 2-1, przepraszam. Lecz tutaj Fernando z daleka! I proszę Państwa, chociaż obok bramki. Tak. Chyba to był Atsu. Tak, Atsu. A to najgłupszy gol w historii chyba. No. Martinez, Martinez po skrzydle. Martinez, Martinez dośrodkowuje. Oj, oj, oj. O tutaj Jackson Martinez i Szczęsny broni. Ładna piłka. João Moutinho dośrodkowuje. João Moutinho, lecz Szczęsny wyciągnął tę piłkę. I koniec meczu, proszę Państwa. Wygrywamy 2-1. Kelvin i Danilo strzelili nam bramki Arsenowi i Giroud po ładnej bramce rozklepali mnie. No i to by było na tyle w tym pierwszym meczu. Zaraz ujrzycie drugi. A więc kolejny teraz meczyk FC Porto. W składzie nic nie zmieniałem. Wyszukujemy przeciwnika. Wyszukany. Atsu. Tutaj Atsu i bramecz. A nie ma bramki. Znowu Atsu. Aha, tak się pobawił. Okej, więc naszym przeciwnikiem jest Borussia Dortmund. C. Götze, ojeju. Tutaj Royce jeszcze przy piłce. Pusta bramka, lecz wybijają ktoś z naszych Ronaldo Chop, lecz Piszczek przewidział tą sytuację. Lecz tu Kelvin jeszcze wywalczył rzut rożny.
Dośrodkować będzie João Moutinho. Dośrodkowuje i wyprzedzony, chociaż liczył na błąd przeciwnika. Tutaj podbicie górą Martineza, João Moutinho i nad bramką, proszę Państwa. Weidenfeller. Doskonała obrona, ale Martinez i w poprzeczka. Co za strzał. Na razie bez bramek, lecz to może się zmienić, gdyż Reus przerzuca i Götze nie trafia na pustą bramkę. Proszę Państwa, co za błąd. Nie możemy wyjść z kontrą. I proszę Państwa, Helton broni petardę Lewandowskiego. João Moutinho co zrobi? João Moutinho. João Moutinho i proszę Państwa i Weidenfeller, proszę Państwa, obronił ten słaby strzał. Kelvin po skrzydle. Kelvin i proszę Państwa, obok bramki. Aj, dobry strzał, lecz zabrakło celności. I rezultat do pierwszej połowy to 0-0. Strzałami przeważaliśmy my i celnymi też. Tego Gonzalez do Martineza, Martinez do Atsu, Atsu zaczyna dryblować. Atsu i Weidenfeller, proszę Państwa. To jest bramkarz światowej klasy. Zmiany Borussii Dortmund. Na boisko wchodzi, a schodzi. Wchodzi Sahin, Grosso, Schieber, a schodzi Błaszczykowski, Götze, Lewandowski. O Jezu, jak tu się Atsu ładnie urwał. Atsu! Co ja narobiłem? Boże! 1-1. Oj, przepraszam, 0-0.
Gdyby to Atsu strzelił, moglibyśmy prowadzić, a tutaj dziwne dość ustawienie. No dobra, remis też nie jest zły i mamy utrzymanie w lidze. Więc ja dziękuję wam za obejrzenie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia. A tak a propos, widziałem, że bardzo podobają wam się moje filmiki i chciałbym wam za to podziękować, bo oglądalności są bardzo duże, jak na pierwszy raz i to bardzo motywuje i wspiera mnie do nagrywania. Więc ja wam za to dziękuję i pozdrawiam. Cześć.